Wielkim osiągnięciem obozu Karola Nawrockiego jest to, że przy tym wszystkim ciągle umie utrzymać w Polakach przekonanie, że Donald Trump mimo całego swojego amerykańskiego egoizmu będzie w stanie pomóc Polsce w potrzebie. Od samego początku i pierwszych dni kampanii wyborczej mówiliśmy w Gońcu jasno: czekajmy do końca, bo ciągle w internecie mogą wydarzyć się rzeczy, o których nie śniło się filozofom, dziennikarzom, komentatorom, socjologom i wielu, wielu innym specjalistom zajmujących się kampaniami wyborczymi. Zanim przejdziemy do filmu,
Poprosimy Cię o chwilę uwagi.
czy wiesz, że kanał Gońca subskrybuje ledwie połowa z milionów widzów, którzy co miesiąc odwiedzają nasz kanał?
Z Twoją pomocą chcemy to zmienić. Im więcej subskrypcji, tym więcej jakościowych materiałów, które możemy dla Was stworzyć.
To my rozliczamy wszystkich polityków z ich pustych obietnic i kłamstw.
To my ujawniamy, w jaki sposób krzywdzą ludzi wpływowi celebryci, tacy jak Krzysztof Rutkowski czy Królowa Życia.
To my upominamy się o najsłabszych i z waszą pomocą zmieniamy świat na lepszy.
To co? Dałeś się przekonać? Zasubskrybuj nasz kanał, żebyśmy dalej mogli tworzyć najlepsze treści na polskim YouTubie. To pierwsza kampania, drodzy Państwo, która w największej mierze toczyła się w internecie. To internet poddawał najciekawsze tematy do dyskusji i to w internecie wojny trolli, botów i fanatycznych zwolenników przyciągały naszą uwagę, a czasami odciągały naszą uwagę od rzeczy najistotniejszych. Chyba nie ma dzisiaj nikogo w Polsce, kto wierzy, że Sławomir Mentzen z Konfederacją mógłby jakimś cudem pokonać Karola Nawrockiego i na ostatniej prostej wśliznąć się do drugiej tury. Karol Nawrocki natomiast jest cały czas w ofensywie i w natarciu, które tylko na pewien moment zostało przerwane przez historię mieszkaniową i wydaje się, że właśnie ta jego ofensywa powinna nam najwięcej powiedzieć o tym, co przyniesie taki, a nie inny jego wynik.
Już chyba nikt nie ma wątpliwości w Polsce, że Rafał Trzaskowski jest rezultatem laboratorium politycznego, człowiekiem, który jest stworzonym obrazem przez część telewizji komercyjnych i przez telewizję rządową. Jest niegotowy do tego, aby pełnić funkcję prezydenta.
Drodzy Państwo, Bardzo, bardzo głęboko sięgam pamięcią wstecz i nie umiem sobie przypomnieć sytuacji, w której w trakcie kampanii wyborczej jakiś kandydat chciałby przyjechać do naszego wspaniałego, najkochańszego kraju i wspierać jednego z kandydatów przeciwko drugiemu. To trochę dziwna sytuacja, ale wcale nie zaskakująca w świetle tego, co stało się wcześniej. To, co jest pewne, drodzy Państwo, to to, że nad tą kampanią już zawsze będzie unosił się cień Donalda Trumpa, a nawet, trzeba powiedzieć szerzej, obozu trumpistów, który ma ochotę nie tylko rozdawać karty w Stanach Zjednoczonych, ale nawet układać układy polityczne w Europie. Pamiętacie, drodzy Państwo, wybory niemieckie, kiedy to zakochany w Trumpie Elon Musk promował oficjalnie A F D, najbardziej skrajną niemiecką prawicę? Na pewno pamiętacie zdjęcie, które zrobił sobie Donald Trump z Karolem Nawrockim w Białym Domu. A dzisiaj musicie też pamiętać o tym, że być może najważniejsze wydarzenie drugiej tury jest już szykowane i może również być osiągnięciem Trumpa. Chodzi o C PAC, specjalną konferencję, która była organizowana w Stanach i która w pewien sposób stała się ideologiczną bazą, na której powstał Trump jako polityk prawicowy, polityk wartości i polityk, który przede wszystkim Amerykę zawsze ma pierwszą w sercu, a wszystko inne mało się dla niego liczy. Wielkim osiągnięciem obozu Karola Nawrockiego jest to, że przy tym wszystkim ciągle umie utrzymać w Polakach przekonanie, że Donald Trump mimo całego swojego amerykańskiego egoizmu będzie w stanie pomóc Polsce w potrzebie. Sztab Rafała Trzaskowskiego bardzo sumiennie, systematycznie, krok po kroku idzie ścieżką, którą wytoczył sobie na początku kampanii. Do eksperymentów szczególnie zraziła sztabowców historia debaty w Końskich. Przypomnijmy, miał być ring dwóch zawodników wagi ciężkiej, oczywiście nie bokserski, na którym to Karol Nawrocki był przeznaczony jako mięso armatnie dla pełnego arsenału i różnych środków wyrazu tak potrzebnych w debacie był Rafał Trzaskowski. Przypomnijmy to sobie na chwilę, bo to jeden z większych błędów Platformy Obywatelskiej, ale on też pokazuje starą zasadę, że pycha kroczy przed upadkiem.
Wezwać Rafała Trzaskowskiego do debaty.
Panie Karolu Nawrocki, słyszę, że chce pan debatować. Zapraszam. Tylko ostrzegam, trzeba będzie odpowiadać na pytania dziennikarzy. Już w najbliższy piątek o godzinie dwudziestej czekam na pana w Końskich. Wystarczy panu odwagi?
Może to trochę ostre słowa, ale na pewno w momencie, kiedy debata, która miała być realnie końcem Karola Nawrockiego i pokazać go jako człowieka, który nie dorósł nawet do samego wyścigu w kampanii wyborczej, nie dorósł nawet do miana pretendenta największej opozycyjnej partii, jaką dzisiaj jest PiS. Stało się zupełnie inaczej i zamiast dobicia kandydata, który radził sobie przeciętnie, mieliśmy do czynienia z punktem zwrotnym tej kampanii.
Zawsze z tą piękną polsko, polską biało-czerwoną flagą i ją będę reprezentował. Mam też, drodzy Państwo, mam też dla pana Rafała Trzaskowskiego, bo ostatnio ucieka od tej symboliki mojego szefa sztabu, którego już wymieniał, e, ścigał za to, że pokazał zdjęcie z flagą L G B T z Gazety Wyborczej, więc panie Rafale, ja z biało-czerwoną flagą zawsze na całym świecie od wielu lat i w przyszłości, a inni po swojemu.
W Końskich nie było widać jeszcze wielu tygodni treningów, jakim był poddawany Karol Nawrocki, ale już kolejne debaty jasno pokazały, że to człowiek, który zrobił kolosalny postęp. Takiego postępu nie można było zobaczyć u Rafała Trzaskowskiego, bo on jest już tak bardzo rozpoznawalny, prześwietlony, oswojony przez swoich zwolenników, że trudno tutaj mówić o jakichś wielkich porywach serca. Rafał Trzaskowski nie jest kandydatem nadziei, jest kandydatem rozsądku i kandydatem, który przychodzi po swoje niczym Trump, który stracił władzę po pierwszej kadencji. Dlaczego tak o tym mówię? Dlatego, że elektorat, który chce głosować na Rafała Trzaskowskiego, pozostaje mniej więcej podobny. Ciągle wiemy, że kampania, mimo stałej i stabilnej przewagi Rafała Trzaskowskiego nad Karolem Nawrockim, może wciąż przynieść nam różne zaskakujące zwroty akcji i zwroty akcji te będą motywowane, powodowane siłami z zewnątrz. Jak to możliwe, drodzy Państwo, i dlaczego mówię o rzeczach, którymi od razu powinny się zajmować przynajmniej polskie, a być może i w całej Europie kontrwywiadowcze służby? Od samego początku i pierwszych dni kampanii wyborczej mówiliśmy w Gońcu jasno: czekajmy do końca, bo ciągle w internecie mogą wydarzyć się rzeczy, o których nie śniło się filozofom, dziennikarzom, komentatorom, socjologom, i wielu, wielu innym specjalistom zajmujących się kampaniami wyborczymi. I tak dokładnie się dzieje, chociaż efektu, jaki ostatecznie internet wywrze na wybory i na wyniki w pierwszej turze, ciągle nie znamy. Co ciekawe, ta próba sił i wojna nerwów, o której często mówiliśmy z Wojtkiem Mulikiem w Układzie Zamkniętym, nakręciła się w ostatnim tygodniu kampanii do niespotykanych rozmiarów. I co ciekawe, drodzy Państwo, to, na co tak długo narzekałem, czyli ta powtarzalność kampanii, powtarzalność tematów, nie tylko się nie zmieniła, ale wręcz można mieć wrażenie, że ciągle uparcie sztaby brną w utarte ścieżki, schematy i liczą na to, że to nagle zadziała. Szczerze mówiąc, mój polityczny nos i doświadczenie wskazuje na to, że mogą być bardzo pod koniec kampanii zaskoczeni.